Firma FLUID S.A. zajmuje się produkcją biowęgla z różnego rodzaju biomas, zarówno z biomas roślinnych, jak i z biomas ubocznych, które zalegają w środowisku. Jest to produkt czysty ekologicznie, przyjazny dla środowiska. Można go wykorzystywać w wszelkiego rodzaju kotłach dla energetyki zawodowej, w domowych piecach, jak również może być wykorzystywany jako węgiel drzewny do grilla.
Rozdrobniona biomasa zespołem podajników jest suszona i przekazywana do reaktora. Tam podczas przemieszczania się w retortach następuje podgrzewanie i prażenie z jednoczesną koncentracją pierwiastka węgla C. Lekkie węglowodory wyzwalają się do reaktora, w którym mieszają się z wirującym, gorącym powietrzem i w konsekwencji ulegają spalaniu. Spalające się gazy utrzymują reaktor w stanie ciągłego rozgrzania. Proces jest ciągły, bez konieczności użycia zewnętrznej energii.
Technologia, której właścicielem jest firma FLUID S.A., wytwarza biowęgiel, który jest po pierwsze bardzo energetyczny, czysty ekologicznie, ma bardzo małą zawartość popiołu i odpowiednią zawartość części lotnych. Co ciekawe, parametry produktu na końcu naszej linii technologicznej możemy sobie dowolnie sterować. To znaczy pod potrzeby poszczególnych klientów, jeżeli klient sobie zaliczy 22 MJ, 25, 26 i tak dalej. To wszystko jest regulowane, to wszystkim steruje program komputerowy, ale oczywiście linia technologiczna może być modyfikowana. Oprócz produktu jakby finalnego produkujemy także prąd elektryczny i ciepło, które może być sprzedawane na przykład do systemów ciepłowniczych miast.
Powstały biowęgiel jest czysty ekologicznie o śladowych zawartościach siarki i chloru. Jest to paliwo odnawialne o zerowym bilansie emisji CO. Biowęgiel jest doskonałym, czystym ekologicznie paliwem, które można używać w energetyce zawodowej, do spalania w piecach domowych i po speletyzowaniu w czarny pelet marki FLUID do grillowania. Biowęgiel jest również znakomitym naturalnym nawozem do rekultywacji i użyźniania gleby. Szczególnie dobrze sprawuje się w rekultywacji gleb pogórniczych. Technologia uwęglania biomas jest innowacyjna w skali światowej i będzie wprowadzona w najbliższym czasie nie tylko w Polsce, ale również na rynkach azjatyckich.